Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Plackarni, czyli serii na naszym kanale o płytach przełomowych, ciekawych bądź ciekawie wydanych. Nie czuję się najlepiej, sezon grypowy w pełni, jest dosyć zimno na zewnątrz, a więc kontynuując wątki tematyczne, na najchłodniejszą porę roku, a właściwie przełomu lat, wybrałem płytę Cold Vein duetu Cannibal Ox. Zastanawiacie się pewnie, co to jest za płyta, no i nie dziwota, ponieważ należy ona do kategorii niedawno wymyślonej przeze mnie zapomnianych przodków. Są to płyty, które nigdy nie przebiły się do mainstreamu, jednak mimo to wywarły niebagatelny wpływ na twórców mainstreamowych. Znani twórcy często przyznają się do inspiracji jakąś płytą i potem ludzie googlają w ogóle, o co chodzi, czy twórcę jakiegoś całego googlają, no bo nikt nie siedzący w danym gatunku, czy ogólnie w muzyce, nie słyszał o takich twórcach. Nie wiem, przykładem dla indie rocka lat dziewięćdziesiątych, rocka ogólnie, nawet popu, może być Spiderland zespołu Slint. W przypadku metalu tego, tego mainstreamowego może to być cała dyskografia zespołu Neurosis. No a hip-hop ma kilka swoich zapomnianych przodków i jednym z nich jest właśnie Cold Vein. A właściwie Cannibal Ox, a właściwie cała wytwórnia Definitive Jux i historia z nią związana. Płyta w swoim ostatecznym kształcie ląduje na półkach sklepowych w maju dwa tysiące pierwszego roku. Moment przełomowy, czas przełomowy, dosłownie i w przenośni, tak? Mamy początek wieku. W społeczeństwie na całym świecie i w Ameryce tylko wiele się dzieje. Amerykanie opłakują jeszcze Columbine, czyli strzelaninę z dziewięćdziesiątego dziewiątego, która zacznie krwawą serię, trwającą w sumie niestety do dziś. W krajobrazie miasta, z którego pochodzi ta płyta, znajdują się jeszcze dwie wieże, które niedługo legną w gruzach. No i to również w niebagatelny sposób zmieni świat. W hip-hopie następuje przemiana. Ludzie, którzy tworzyli ten gatunek, wypychali go do mainstreamu na początku lat dziewięćdziesiątych, na przełomie osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. No, osiągają swój cel. Rap staje się komercyjny i zaczyna się mieszać z popem, zaczyna yy, następować przemiana pokoleniowa, robi się taki trochę bling bling, yy, powstaje dużo naprawdę słabych płyt. Myślę, że o ile ja nie siedzę głęboko w hip-hopie, nie wiem. Wydaje mi się, że yy, eksperci od tematu zgodzą się, że pierwsza dekada dwudziestego pierwszego wieku nie była jakoś szczególnie fortunna dla amerykańskiego hip-hopu. Dlaczego o tym mówię? No bo właśnie w tych warunkach powstaje ta płyta, a właściwie powstaje wytwórnia Definitive Jux. Zacznijmy może od samego początku, czyli od założyciela owej wytwórni, twórcy bitów, e, pana El P. Kto to taki?
El P to pseudonim pana Jamiego Melin, czyli producenta, y, twórcy wytwórni, no i okazjonalnie rapera, który w sumie od początku lat dziewięćdziesiątych y, zaczyna pchać wózek z hip-hopem alternatywnym mm, wschodniego wybrzeża, East Coast Alternative Hip Hop. Y, co ciekawe, on i <laughs> większość jego współpracowników z tamtego okresu to są ludzie białoskórzy. Można mu udawać, że to nie ma znaczenia, ale no ma znaczenie w tym sensie, że no tworzą kontrapunkt dla twórczości, w której narracje w ogóle się nie wpisują. Problemy getta ich nie dotyczą. Dlatego oni robią swoją rzecz gdzieś tam na boku. Niektórzy twórcy spoza Ameryki hip-hopowi mogliby się od nich uczyć. El P oprócz robienia bitów dla innych działa prężnie w kolektywie Company Flow, zespole, który niestety w latach dziewięćdziesiątych przeżywa kryzys twórczy, no i drogi członków grupy zaczynają się powoli rozjeżdżać. El P zdaje sobie sprawę, że to dalej nie pociągnie, no ale chce kontynuować swoją muzyczną podróż, swoją artystyczną podróż. Więc postanawia założyć wytwórnię i mniej więcej w tym <laughs> samym okresie wynajmuje w Nowym Jorku, bo cała rzecz się dzieje w Nowym Jorku, jak już się pewnie domyśliliście po wspomince o World Trade Center, wynajmuje mieszkanie, <laughs> które jest tak na poły taką komuną, trochę skłotem. Nie jestem pewien, nie dotarłem do szczegółów, ale jeżeli wierzyć dokumentowi, który można znaleźć na YouTube, no i zapiskom z tamtych czasów, no to tamci twórcy często mieszkali razem z El P w tym mieszkaniu, a na pewno często tam przesiadywali. To był taki kolektyw, on stworzył wokół siebie pewną grupę raperów, którzy nadawali wspólnym językiem, mieli jakieś wspólne flow, tak, chcieli tworzyć ten undergroundowy wariant rapu i stymulowali się nawzajem, siedząc sobie, artystycznie oczywiście się <laughs> stymulowali, siedząc, yy, przesiadując właśnie w miejscu zamieszkania i pracy El P, no bo on tam ten, na tym swoim komputerku tworzył, to w ogóle magiczny klimat, to można zobaczyć, jest, jest dokument na YouTubie yy, pokazujący, jak to mniej więcej wyglądało. No i pośród przebywających tam często twórców yy, znajduje się dwóch czarnoskórych raperów, yy, Wordul Mega i Vast Air. Dwóch czarnoskórych raperów, którzy zostają wybrani na tych, którzy swoim debiutanckim albumem otworzą również działalność całej wytwórni. Jeden grubszy, drugi chudszy, jeden z dosyć niskim głosem, drugi z dosyć wysokim, obydwaj kochający poezję, jeden specjalizujący się bardziej w metaforach, inny bardziej w grach słownych. No, wybuchowa mieszanka działająca na zasadzie kontrastu, wszystko zostało dopełnione, praktycznie w stu procentach wyprodukowaną przez El P Muzyką, bitami. No i w tym momencie muszę Was zapytać, jakie, jaki, jaki jest najlepszy album, jeżeli chodzi o bity wszechczasów? Nie wiem, coś od Mobb Deep, może debiut Biggiego Smallsa, może coś nowszego, nie wiem, Damn Kendricka Lamar. Nie wiem, nie wiem, co strzelicie. Ja osobiście, może z chwilą zawahania, ale jednak w pierwszej chwili odpowiem, że ta płyta zawiera najbardziej wykręcone, najbardziej niesamowite, przedziwne i zachwycające jednocześnie bity, jakie kiedykolwiek słyszałem. No nie będę kłamał, że słyszałem wszystko, co mogłem usłyszeć, ale no ta płyta na pewno, jeżeli nie jest na samej topce, jest bardzo wysoko. Już sama okładka doskonale ilustruje, czego możemy się spodziewać. Szarość, zimna żyła albo zimna arteria, ja bym przetłumaczył tak bardziej poetycko. No i jakieś przedziwne postacie, takie trochę sci-fi. Ehm, tak, bity na tej płycie są kosmiczne, są nie z tego świata. Z tego właściwie słynie El P właściwie do końca lat dziewięćdziesiątych. W Run the Jewels trochę się uspokaja, projekcie, który prowadzi do dzisiaj. Natomiast w latach dziewięćdziesiątych on robi coś totalnie wykręconego, coś totalnego, totalnie z innej planety. Ta płyta jest trochę z innej planety, ale jest też bardzo ściśle związana z Nowym Jorkiem. Jest z kosmosu, jest z Nowego Jorku. I właśnie to połączenie to jest to, co tak kocham i czego poszukuję osobiście w rapie. Próba zaklęcia jakiegoś miejsca, jakiejś sytuacji w realizm magiczny, ubrania je w inne szaty. To jest to, za co szanuję debiut Kalibra czterdzieści cztery, nie wiem, obydwie płyty Synów. No i to jest właśnie kolejny przykład takiej płyty, która w alternatywnym hip-hopie ubiera w rzeczywistość w jakiś baśniowy, baśniowy tren po prostu. Całość skupia się na świecie dwóch raperów, czyli Nowym Jorku, jako miejscu zimnym, zdehumanizowanym, będącym jakąś taką krainą lodu po prostu <laughs> z Narni albo z czegoś takiego. Te, te moje skojarzenia nie są aż tak odległe, wydaje mi się, no bo mamy tutaj kawałek Battle of Asgard, tak? Czyli tutaj nawiązania do mitologii nordyckiej. Znajduje się tutaj genialny kawałek Pigeon, w którym głównym bohaterem jest gołąb, jako właśnie ta postać, która może wzlatać wysoko pomimo tego, że jest pogardzana, jest uważana za latającego szczura, jest na samym dole hierarchii łańcucha pokarmowego, no a mimo to radzi sobie i ma w sobie jakąś taki majestat. No jest ulicznym cwaniakiem, co również wpisuje się w poetykę ulicy, ulicy Nowego Jorku zwłaszcza. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, jest tutaj wiele przedziwnych motywów. Często te kawałki nawiązują stricte do, do brzmień sci-fi. Zresztą El P podobno był wielkim fanem science fiction. Przy komputerze miał plakat Blade Runnera. A niektóre są po prostu dziwne, są totalnie wykręcone, ale produkcja jest na naprawdę wysokim poziomie.
No i płyta od samego początku do samego końca prowadzi cię rozdział po rozdziale przez baśnie braci Grimm. Tylko napisane na samym początku dwudziestego pierwszego wieku w Nowym Jorku, o Nowym Jorku. Mamy na przykład kawałek F-Word, który jest najdziwniejszym i jednocześnie przez to jednym z najwspanialszych erotyków, jaki kiedykolwiek słyszałem. No, F-word, można się domyślać, o jakie słowo chodzi. Jest napisany z perspektywy człowieka, który jest sfrustrowany emocjonalnie, a jednak jest to, jest to najbardziej seksowny kawałek nagrany przez przegrywa, a przynajmniej przegryw jest w nim podmiotem rapującym. Wytwórnia Definitive Jux wydała ten album na winylu w dwa tysiące pierwszym roku, ale marzenie ściętej głowy, żeby go dostać w jakiejś cenie, która nie będzie wymagała zostawienia domu czy mieszkania. Prawa do tego albumu zostały sprzedane iHip Hop Distribution, czyli takiej wytwórni, która wydaje wiele płyt z odzysku. No i niestety siedzą tam trochę leśne dziadki biznesowe. <clears throat> Nie uświadczycie tego albumu ani na Spotify, ani na Tidalu. Jest na YouTubie, ale z znakiem wodnym, dźwiękiem wodnym, powtarzającym się kilka razy na dany utwór. Także no słabo, naprawdę słabo. Tym bardziej cieszę się, że dorwałem to we wznowieniu. Właśnie iHip Hop Distribution wznawia to na C D-ku i na winylu. I mam tutaj wersję czteropłytową. Nie będę tutaj wszystkiego wyciągał. Tutaj są dwie płyty i tutaj są dwie płyty. Pierwsze dwie płyty to jest kompletna podróż przez zimne arterie Nowego Jorku z rapem Vast R i, i Wordula. Natomiast druga część to są same instrumentale. <laughs> Muzyka L P jest naprawdę, te bity są na tyle dobre, że tę płytę można przesłuchać w dwóch wariantach. Możemy przesłuchać ją z opowieścią przygotowaną przez nas, dla nas przez autochtonów, albo możemy sobie dopowiedzieć coś własnego pod tą muzykę. Może nie dosłownie, tak? Wyobraźni. Chociaż nie wiem, jak ktoś chce zarapować pod te bity. Myślę, że fajna sprawa. Wznowienie wyszło w dwóch wariantach. Niestety ja dorwałem ten gorszy. Znaczy obydwa są fajne, tak? No bo nawiązując do całego klimatu płyty, yy, są w zimnych barwach. Ja mam białe. Yy, a ten drugi, który bardziej chciałem dorwać, jest przezroczysty ciemno-niebieski. Także no, no idealnie pasujący do tytułu, do vibe'u, ale biały też jest niezły. Całość płytki jest gatefoldem. W środku możemy zobaczyć plakaty z tamtego czasu, no i zdjęcia twórców. To jest Vast R, a to jest Wordul Mega. Dwóch raperów. Nie wiem, czy jest tu gdzieś pan L P. Nie widzę go. Także skupili się chyba tylko na raperach. Nie szkodzi. Bardzo fajne wydanie. Podoba mi się. Jest solidne, fajny karton. Cztery płyty, no nie można narzekać.
No i tak jak powiedziałem, jest to jedna z tych płyt, które każdy powinien znać, a praktycznie nikt nie zna. No niedoceniona wydaje mi się przez mainstream, ale z drugiej strony jest to hip-hop alternatywny, więc czego się spodziewać. Płyta wyszła w okresie, kiedy, tak jak już wspomniałem, wychodziło dużo, no nie chcę tutaj jakby brutalnie mówić, chłamu, tak, no były, byli wspaniali twórcy, Eminem wtedy zaczynał karierę, tak, było tego trochę dobrego, Outkast wtedy wydał, no tak, było kilka dobrych płyt, no ale były też tak jakieś fifty Centy, Fergie tutaj, wie, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi, wiecie co się wydarzyło, wszyscy wiemy co się wydarzyło, nie zakrywajcie oczu. Także warto sprawdzić, jeżeli ktoś y, lubi alternatywny hip-hop albo nawet nie lubi gangsta rapu, bo wydaje mi się, że właśnie to, że to jest taki kontrapunkt do, do tej narracji takiej stricte kojarzonej do tej pory z rapem, może spowodować, że osoba, która nie jest przekonana do tego gatunku, się do tego gatunku przekona. Ehm, tak. Także album niesamowicie wpływowy, coraz więcej się o nim mówi na szczęście w mediach. Pojawił się właśnie na liście dwustu najlepszych hip-hopowych albumów wszechczasów Rolling Stone. Także no jest to już, jest to już pewne miejsce w Panteonie. Zasłużone. Totalnie zasłużone. Cannibal Ox, Cold Vein. Bardzo polecam. A, Cannibal Ox po wydaniu tej płyty <laughs> zamarli i w dwa tysiące piętnastym wydali kolejną płytę Way of the Ronin, która jest krwisto-czerwona w swojej oprawie. Niestety bity zostały wyprodukowane przez kogoś innego, przez co płyta straciła połowę swojego apilu, możemy tak powiedzieć. Jest to płyta nadal dobra, nadal słyszymy tą poetykę tych dwóch raperów, są względnie w formie, no ale niestety swojego debiutu już nie przeskoczą. Chociaż może, nie wiem. Polecam sprawdzić jeszcze raz. Cold Vein, Cannibal Ox, w plackarni. Trzymajcie się do następnego. Cześć.